Czy Twoja drewniana podłoga straciła dobry wygląd? Pomaluj ją farbą Bona. Krok pierwszy. To wszystkie produkty, których potrzebujesz. Aby dowiedzieć się więcej, odwiedź stronę bona.com. Wybierz kolor. Powierzchnie wcześniej lakierowane lub malowane można bezpośrednio pokryć nową farbą. Olejowana, woskowana lub pastowana podłoga wymaga wyszlifowania do surowego drewna i nałożenia podkładu przed rozpoczęciem malowania. Szczegółowe informacje znajdują się na stronie bona.com. Kontynuujemy pracę z wcześniej pomalowaną lub lakierowaną podłogą. Oczyść podłogę za pomocą środka do czyszczenia podłóg drewnianych i pozostaw do wyschnięcia. Dokonaj matowienia podłogi drobnym papierem ściernym. Odkurz i delikatnie usuń pył za pomocą wilgotnego padu czyszczącego Bona. Krok drugi. Zaciągnij zasłony, aby zabezpieczyć powierzchnię przed działaniem światła słonecznego. Dokładnie zamieszaj zawartość pojemnika. Nanieś farbę wzdłuż krawędzi podłogi, na oddalonym od wejścia końcu pokoju. Użyj pędzla lub małego wałka. Nie maluj wszystkich krawędzi za jednym razem, lecz maluj mokre do mokrego. Użyj wałka do lakierowania, aby równomiernie rozprowadzić farbę. Nakładaj fragment po fragmencie. Pracuj zgodnie z kierunkiem usłojenia drewna. Delikatnie podnoś i kładź wałek. Pozostaw do wyschnięcia na 2-3 godziny. Jeśli to konieczne, nałóż drugą warstwę. Po 24 godzinach podłoga wygląda jak nowa. Krok trzeci. Do codziennej pielęgnacji używaj odkurzacza lub padu odkurzającego Bona. Do czyszczenia użyj środka do czyszczenia podłóg drewnianych oraz padu czyszczącego Bona. Gdy podłoga zaczyna przejawiać oznaki zużycia, nanieś pastę do podłóg drewnianych lub środek do konserwacji podłóg za pomocą padu aplikującego Bona w celu zapewnienia doskonałych rezultatów. Bona. Podłogi drewniane to nasza pasja.